Drodzy widzowie, za chwilę obejrzycie film. Film jedyny, wyjątkowy. Dlaczego? Bo prawdziwy. Na początek przedstawię wam głównego bohatera. Jest nim coolturalny Marian. Serdecznie zapraszam. A jak zaczęła się przygoda kulturalnego Mariana z ideą integracji i osobami niepełnosprawnymi? Zobaczcie sami. To właśnie tutaj coolturalny Marian dowiedział się, że osoby niepełnosprawne uczą się, pracują, bawią i tworzą razem z innymi dziećmi w atmosferze tolerancji.
I've been running and I've been screaming and I've been crawling after you. I've been saying that I don't need it, but damn it, I still do. But you don't know all the lengths I would go.
Witajcie widzowie, jestem Marian. Jestem osobą kulturalną, otwartą, tolerancyjną. Współpracuję z osobami niepełnosprawnymi. Staram się dać dobry przykład innym osobom.
Mocną stroną kulturalnego Mariana jest ciekawość i otwartość. To właśnie dzięki tym dwóm cechom zapragnął przekonać się, co tak naprawdę oznacza być tolerancyjnym wobec osób niepełnosprawnych. Zresztą sam nam o tym powiedział.
Witam, mam na imię Ola i mam zamiar Was zaprosić na wywiad z moim gościem Marianem. Witamy Państwa serdecznie. Naszym gościem dzisiaj jest coolturalny Marian.
Witam serdecznie.
Co jest Twoją mocną stroną?
Moją mocną stroną jest to, że jestem osobą otwartą, ale przede wszystkim tolerancyjną. Zawsze staram się też pokazywać innym osobom, że nie powinniśmy być samolubni albo zamknięci na jakieś inne osoby, które być może mają jakieś problemy albo są inne, ponieważ świat składa się z różnych ludzi i tak nigdy byśmy się nie zintegrowali.
Marian, jak rozumiesz integrację osób niepełnosprawnych ze społeczeństwem?
Przede wszystkim nie możemy takich osób ignorować. Należy z nimi współpracować.
Twoim mottem jest razem w pełni sprawni. Jak to rozumieć?
Tak, tu nie chodzi tylko o to, że ludzie dają coś osobom niepełnosprawnym, ale też i osoby niepełnosprawne dają coś innym ludziom. Jak na przykład pokazują im, jak być bardziej wrażliwym, mądrym.
Witam Was ponownie. Teraz zapraszam na spotkanie z moimi koleżankami i moim gościem, kulturalnym Marianem. Dziewczyny, to jest mój kolega Marian.
Hej!
Marian to są moje koleżanki z klasy, Dominika i Dominika. I myśmy z Marianem chcieli, abyście nas nauczyli języka migowego, jakichś podstawowych zwrotów.
Dobrze, to może zacznijmy od tego. Ja mam na imię D, O, M, N, I, K, A, A, W.
Ja.
Ja mam na
Mam na imię
imię O,
imię
O,
M, A, R, I, A, N.
M, A, R, I, A, N.
Tak.
Okej.
Okej.
No.
A powiedzcie mi, dziewczyny, jak będzie w języku migowym dziękuję za pomoc?
Dziękuję za pomoc.
Jak?
Dziękuję za
Dziękuję za pomoc. Powiedzcie mi, ciężko jest się nauczyć języka migowego?
Nie. Nie.
Ile tak mniej więcej? Kilka miesięcy, może rok?
Temu.
Około może być. Zależy od kogo, zależy od kogo. No, zależy od kogo. No, to szybciej nauczy, szybciej.
Od osoby.
Zależy od osoby. Nie ma.
Na czym to polega, że jak już się człowiek nauczy tego alfabetu, tak?
Tak, alfabetu, najpierw podstawowy to jest alfabet, a później jak będziesz
Taki liceum.
A jesteście w stanie pokazać razem alfabet?
Tak.
No to pokażcie.
A, nie wiem, robisz może B,
C, D.
Co ty robisz? A, O, B, C, C.
Coolturalny Marian postanowił lepiej poznać nowe koleżanki, dlatego wybrał się z nimi na wystawę. Popatrzcie.
Coolturalny Marian.
Dzień dobry. Znajdujemy się w Politechnice Wrocławskiej i podziwiamy kulturę i sztukę średniowieczną i współczesną i starożytną.
Co ty robisz?
No, dobra.
Czy to przeczytałaś? Serio przeczytałaś? Ale co to jest? Ja się pytam, co to jest? No dobra, to no już.
Dziewczyny pokazały też kulturalnemu Marianowi, jak wspólnie się uczą.
Patryk i Ola!
Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over and on the mountainside. High. And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, calling out, Father.
Dzięki wspólnemu zaangażowaniu i tolerancji możliwa jest integracja. To właśnie chcieliśmy Państwu przekazać.
Dziękujemy za uwagę.